Dzień dobry, dzień dobry, wiewióreczki i bobry, witam was na kolejnym odcinku na naszym kanale i ja jestem Strojny Korek, wyjątkowo tutaj jestem na tym stanowisku teraz. Jest ze mną Ulicmajster
Siema, witam serdecznie. Ja jestem oczywiście...
Kat jedenaście. No elo, elo.
Ja jestem oczywiście za nagrywaniem. Wytłumaczę, o co chodzi w tym odcinku.
W tym odcinku pokażemy, jak zrobić fila na wersji Bedrock.
Na Minecraft Bedrock Edition, tak. Także ja już zabieram się za to, tak. To jest taki króciutki filmik. O, tutaj widzę, że będzie filowane. Dobra, dobra, to ja zrobię inny obszar.
To możesz... A nie możesz to, bo ja nie muszę filować tego.
Dobra. Także widzowie, ja wiem, że wielu z was styka się z problemem, z takim problemem, gdzie pisze, nie można umieszczać bloków poza światem. Otóż ja przychodzę wam z ratunkiem.
Oczywiście nie można y, takich y, bardzo, bardzo przedłużych obszarów filować, ale takie myślę, że większe można tym sposobem. Nie możecie filować na przykład dziesięć tysięcy kratek, ale myślę, że
Nie, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, przepraszam, że przerwę, można sfilować. Ale, ale to musi już być rozdzielone na kilka poziomów. Jeśli jednak chcecie jednym poziomem sfilować, to ja już wam pokazuję, szybko sobie tu wpiszę, nie? Yy, sześć, trzy.
bo ogólnie, gdybyśmy nie znali tego sposobu, to byśmy to na pewno musieli podzielić na pół, jeżeli nie.
Tak, dobra, ja tu już szybko wpiszę komendę.
Chyba tak.
Czekajcie, widzowie.
Macie jakieś tam kratki i zaraz wszystko będzie wytłumaczone.
Tak, wiecie jak wpisywać fila zapewne, tak? Wpisujecie jakim blokiem chcecie. Nie można umieszczać bloków poza światem. Otóż tym ratunkiem jest podlecieć tak mniej więcej na środeczek obszaru, kliknąć strzałkę w prawo, kliknąć strzałkę do góry, żeby odpalić tą samą komendę, którą przed chwilą wpisywaliście, tylko pamiętajcie, szybko to zróbcie, bo jak będziecie dłużej trzymać ten przycisk, to wam naciągnie wcześniejszą komendę i klikacie potwierdź i mamy cały obszar.
I to jest właśnie ten sposób, bardzo łatwy, wystarczy tylko polecieć na mniej więcej na oko na środek, kliknąć prawą strzałeczkę, później strzałeczkę do góry i po prostu nacisnąć kwadrat i po problemie.
Dokładnie. Także widzowie, ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, panowie też dziękują. <clears throat> Zostawcie łapkę w górę i suba, subika z dzwoneczkiem takiego typu odcinków.
Dziękuję bardzo.
I panowie, pożegnajcie się.
No siema! No elo, elo.
Trzymajcie się, siema.